Witajcie! Dzisiaj stworzymy bioaktywny peeling na bazie kwasu hialuronowego z zawartością pantenolu, niacyny, azeloglicyny oraz czarnuszki siewnej. Odmierzamy 12 g 3% kwasu hialuronowego. Kwas hialuronowy występuje w formie gęstego żelu. Stanowi on bazę naszego peelingu. Wszystkie składniki aktywne są hydrofilowe, więc świetnie się w nim rozpuszczą. Kwas hialuronowy ma zdolność wiązania wody. W środowisku wodnym cząsteczka kwasu może zwiększyć swoją objętość nawet 1000-krotnie. Kwas hialuronowy nałożony na skórę tworzy na niej nawilżającą warstewkę, okluzję. Zwiększa nawodnienie skóry, dzięki temu zwiększa się przepuszczalność naskórka. Składniki aktywne zatopione w kwasie hialuronowym wnikną w skórę zdecydowanie głębiej. Teraz możemy w kwasie hialuronowym rozpuszczać składniki aktywne. Dzisiaj wykorzystamy składniki aktywne w maksymalnym stężeniu. Recepturę możecie dowolnie modyfikować. Szczegóły znajdziecie w opisie filmu. Dodajemy 0,7 g witaminy B3, zwanej również niacyną lub witaminą PP. Niacyna jest w postaci krystalicznego, śnieżno-białego, drobnego proszku. Bez problemu rozpuści się w kwasie hialuronowym. Witamina B3 działa silnie rozjaśniająco. Oprócz tego działa również przeciwzapalnie, jest pomocna w leczeniu trądziku młodzieńczego, różowatego i trądziku dorosłych. Poza tym wspomaga mikrokrążenie w skórze, reguluje poziom wilgotności i złuszczania się naskórka. Kolejnym składnikiem naszego peelingu będzie azeloglicyna. Dodajemy 1,5 g azeloglicyny. Jest to pochodna kwasu azeleinowego oraz aminokwasu glicyny. Azeloglicyna występuje w formie bezbarwnego płynu. Ma silne działanie przeciwdrobnoustrojowe, zmniejsza wydzielanie sebum, ma działanie rozjaśniające, widocznie zmniejsza również stan zapalny w skórze poprzez aktywizację układu immunologicznego oraz zmniejszone wydzielanie czynników prozapalnych. Dodaję teraz 0,7 g pantenolu, czyli prowitaminy B5. Stosuję formę prawoskrętną, czyli D-pantenol, ponieważ wykazuje on największą aktywność biologiczną.
Pantenol ma udowodnione działanie nawilżające, łagodzące, przeciwzapalne. Stymuluje w skórze procesy regeneracyjne, wzrost i odnowę komórek. Działa aktywizująco na podziały komórek naskórka i skóry właściwej. Teraz czas na przygotowanie substancji peelingującej, czyli czarnuszki siewnej. Wykorzystamy formę klasyczną i zmieloną. Dodaję teraz ziarna czarnuszki siewnej do roztworu. Dodaję zarówno ziarna w klasycznej formie, jak również zmielonej. Mieszamy i peeling jest już gotowy.